Cześć, z tej strony Drops, w kolejnym odcinku Zagrajmy Wiedźmin dwa i początek drugiego aktu. Dobrze, to rozumiem jest Henselt. Yy, momencik. Ta czarodziejka, przecież z nią zabijaliśmy Keirana i zapomniałem, jak ona się nazywa. No ta.
To dopiero musiała być jatka.
A, dobra.
Ile kości?
Hmm.
Skąd Glevissig wzięła tyle mocy?
Nie podniecaj się, Detmold.
No, Sheila, no właśnie.
Widok czaszek i szkieletów zawsze tak na ciebie działa?
Drwij sobie do woli.
Ha, jestem królem.
To jest magia. Takimi czarami wygrywa się wojny. Tysiące ofiar w jednej chwili. Mm! Potęga, zniszczenie, zagłada.
Sabrina Glevissig skończyła na stosie, a Dolina Pontaru wciąż należy do Aedirn.
Aedirn to żywy trup. Dni tego nędznego królestwa są policzone i żadna chłopska rebelia tego nie zmieni.
Mylisz się, Detmold. Ten kraj żyje. Czuję to. Jest jak stary, ranny niedźwiedź, pokryty bliznami, szarpany przez psy, ale wciąż śmiertelnie niebezpieczny. To będzie dobra wojna.
Ależ panie, baronowie z Aedirn nie ośmielą się wystąpić przeciwko tobie. Za chwilę się o tym przekonasz. Wszystko przygotowałem.
Panie, niech żyje król!
No dobra, szczerze wam powiem, że nie za bardzo podobają mi się właśnie te momenty, w których wcielamy się w jakieś inne postacie, no bo w sumie jest to trochę bez sensu, no. Bo ja tutaj widzę, ja mam chyba tylko sobie tak się przejść. I nic więcej. Tak jak był, było to starcie Roche'a i, i Iorwetha. Po co ja byłem tym Roche'em? Zrobić jakąś porządną, fajną cutscenkę, jak oni sobie tam walczą.
Baron Felard zawsze dawał do zrozumienia, że chętnie zmieni barwy.
I byłoby dobrze.
Felard to szuja jakich mało.
A reszta panicznie boi się Saski i jej chłopsko-nieludzkich bojowników. Nie są gotowi do wojny i wiedzą o tym.
A szczeniak Demawenda też się sprzedał?
Książę Stennis nie odpowiedział, ale Felard zapewnia.
Muszę mu spojrzeć w oczy. Wtedy będę wiedział, z jakiej gliny jest ulepiony.
Dobra, już prawie jesteśmy.
Witamy uniżenie jego wysokość Henselta, króla Keadwen, spadkobiercę rodu jednorożca, pana na Ard Carraigh, arcyksięcia Ban Ard, pogromcę Nilfgaardu.
Witamy na edirnskiej ziemi.
Ile chcecie?
Wasza wysokość raczy żartować.
He, ale pocisnął.
Jestem śmiertelnie poważny. Ile za wasze podpisy?
Myśleliśmy o kwocie stu tysięcy koron nowigradzkich i tytułach markizów.
Uhuhu.
Górne Aedirn to kopalnie węgla i srebra, liczne manufaktury, jedyny po tej stronie Jarugi kamieniołom białego marmuru oraz szlak handlowy wschód-zachód.
Mówimy o Dolnej Marchi. Radzę nauczyć się nowego nazewnictwa.
<clears throat> W zamian złożymy hołd lenny waszej wysokości i uznamy za prawowitego suzerena tych ziem.
Mhm. Dobra, macie połowę i spadać.
Dostaniecie po pięćdziesiąt tysięcy. O tytułach zapomnijcie. Ponadto zapewnicie przewodników i zaopatrzenie dla mojego wojska. Będziemy stacjonować w waszych zamkach. Wasi zbrojni utworzą specjalny korpus, który zajmie się pacyfikacją chłopskiej rebelii. Dowódcą zostanie Detmold.
Panie, ludzie nas znie... Oni nie zrozumieją.
Tak, Felard, znienawidzą was, ale będziecie żyć. I to całkiem dobrze. Inaczej zabije was Saskia Smokobójczyni. Albo ja.
Co wtedy?
Panie, przyjmujemy twoje warunki.
No.
Detmold, dokument.
Jest jeszcze sprawa księcia Stennisa i jego praw do tej ziemi. Dopóki żyje... <clears throat> Dopóki książę żyje, może mieć pretensje do tych ziem.
To go zabij, Felard.
Panie, nie jestem wojownikiem.
To się zamknij i podpisuj.
Hm.
Panie, smokobójczyni idzie tutaj z poselstwem.
Nie, ten tutaj taki typowy król. Duża postura, broda.
Doskonale! Zapraszam!
A wy na co czekacie? Pióra w garść i podpisywać.
Typowy król.
A tak z ciekawości, ile kosztuje górny Aedirn?
Pięćdziesiąt tysięcy. A ty ile byś wzięła, dziewko?
Królu, każ temu padalcowi zawrzeć pysk, inaczej wsadzę mu jego koguta w żyć i tak zakręcę, że zapieje i zamiast południa zrobi się poranek.
Ja? Panie, każ ją pojmać!
Aha.
Zawrzyj pysk, Detmold! Podoba mi się ta Saskia. Mów, kobieto, czego chcesz?
Królu, wycofaj swe wojska. Uznaj niezawisłość górnego Aedirn. Skończ prześladowania nieludzi i pozwól im opuścić granice swego królestwa. Ocalisz siebie i własną armię.
<laughs> Masz jaja, kobieto. I co będę z tego miał? Moi żołnierze uznaliby mnie za tchórza. Jestem Henselt z Ard Carraigh. Nie zwykłem uciekać przed niewiastami, nawet jeśli zabijają smoki.
Jest jeszcze jedno wyjście. Ty i ja, królu, tutaj, teraz, w obecności ludzi i bogów, wyzywam cię. Jak za dawnych czasów, gdy światem rządzili ludzie honoru. Zwycięzca bierze górny Aedirn.
Dziewczynie rzuciło się na głowę. Wyzywać króla?
Panie, to jakiś absurd. Zgnieciemy ich w bitwie, a ta dziewka może być niebezpieczna. Ponoć zabiła smoka.
Hmm. Ym, może się jeszcze na coś przydać.
Podobasz mi się, dziewczyno. Żywa! Chcę ciebie i tego kraju.
Najpierw będziesz musiał zdobyć Vergen.
Najpierw ty, potem Vergen, a na koniec całe Aedirn. Brać ją!
Śmierć przyszła!
O. Oj, to będzie rozruba. Nie spodziewałem się tego. No w końcu i tak walczymy, więc... Nie wiem, po co był ten wybór. I ona niby zabiła smoka?
Stać! Przestańcie w imię Kreve, Frey i Melitele!
O, chyba się zdenerwował. Dziwna akcja. O. Nie fajnie. Dobra, coś się tam działo, no ale dobra. O, jest i Geralt i Roche. I wbijamy tutaj.
Ej, stać!
Co z tobą, Zywik? Gorzała rzuciła ci się na mózg? Nie poznajesz mnie?
Jasna chędożona cholera, po coś go tu przyprowadził Roche?
To Wiedźmin.
Wiem psia mać, kto to jest, królobójca sakramencki, pod królewskim obozem. Nawet go nie związali.
Spokojnie, chłopcy. Wiedźmin nie jest mordercą, ręczę za niego. A co do króla, to właśnie z nim muszę się widzieć.
No to se poczekasz, jaśnie rycerzu, od zadań specjalnych.
O. Chyba wyczuł to, co się tam dzieje.
Ani drgnij, mutancie. Leć no, który posetnika i linę przynieście, zwiążemy go!
Daj spokój, Zywik. Nie ma potrzeby. Mówiłeś, że gdzie jest król?
Gdzieś na polach prowadzi negocjacje. Hej, królobójco, rzucisz broń po dobroci, czy mamy ci wpakować bełta w żyć? Nie ruszaj się! Ani drgnij. Łapy w górę! Strzelać! Rozwalić go!
Queen? No, Queen.
Co jest, kurwa?
No to nasz król nieźle coś odwalił. Rozumiem, że teraz pobiegniemy go ratować. Dobra, zobaczymy. O. Kogo my tu mamy? U, jakieś demony. Duchy poległych rycerzy. O, jest Geralt. No to zaczynamy zabawę. Nie no, Geralt jest szybki. Jak szybko dobiegł.
Żołnierze z Aedirn też tu są.
Potem będzie czas na podziwianie widoku. Musimy iść.
Wytrzymać! Muszę zebrać moc na zaklęcie!
No to Detmold, pośpiesz się. Czy mi się zdawało, czy te dwa upiory walczyły przeciwko sobie? Jaki przeskok. A Henselt czasem nie rządzi Keadwen? To to są chyba jego rycerze. O, jeszcze muszę sobie właśnie do levela dobić jakiś talent. No Deadmo, Detmold, Sheila, zaczarujcie coś. A ta się tylko będzie tu teleportować, no. Draugir? Co to jest? Dobra, trzeba go zabić. Jeszcze trochę. Dziwne, że w ogóle życie nie tracę. Dobra, ten większy już nie żyje. A Roche też by się coś ruszył. Dobra, to już chyba tyle. Esencja śmierci. Aha. A jeszcze z, z czymś tam walczą. Nieźle, król by się tak narażał? Odważny jest. O, to było mocne. Co się stało?
Gotowe! Trzymajcie się mnie!
Co się dzieje? Gdzie jest słońce?
Zaćmienie, ktoś rzucił klątwę. Potężną klątwę.
To co robimy?
No, widzimy, ale...
Musimy się wydostać. Upiory są wrażliwe tylko na srebro i czary.
Aha.
Trzymaj się z tyłu.
Ja zajmę się mgłą!
Jak on tu wchodzi? No przecież kurde... Wiem, że są słabi, ale to nie powinny ich tak całkowicie zabijać? Coś chyba nie mogą tu wejść. No. Coś jak magiczna bariera widzę. Jednakże czasem im udaje się trochę przejść, ale wtedy są już za słabi. No to nieźle. Rozumiem, że teraz wracamy tam do obozu. O, to momencik, sobie tutaj rozdam talencik. No, redukcja obrażeń i żywotność. Ciśniemy. No. Fajnego ma kogucika, to chyba o nim gadała tam ta Saskia. Hmm, tylko co tu się odwaliło? Pewnie tamten kamień był jakiś przeklęty po prostu. Ups. I po prostu ta krew tego duchownego coś narobiła. Kurde, wszyscy atakują Detmolda. Musimy utrzymać barierę. Dziwna sprawa. Niby się tak pojawiają, a potem coś się odwala.
To klątwa Glevissig.
Dobra, a bo pewnie się teleportują.
Chce mnie zabić!
Trzymaj się blisko mnie, panie.
Aha, właśnie.
Już niedaleko.
Bo tu podobno była jakaś bitwa i, i ta Sabrina Glevissig, którą znamy tam z jednej dodatkowej misji z Wiedźmina jedynki, odwaliła tutaj właśnie jakieś czary.
Miejmy nadzieję.
Tak. No zresztą w tym, w tej misji dodatkowej było przecież o tym, że on coś tam z królem Henselt, z Henseltem miała się ugadać. Mhm. Tylko widzę, że od-, odwaliła tu niezłe jaja. Jakąś... Aha, pewnie... Pewnie wyrzuciła jakiś czar takiego masowego zniszczenia. I po prostu się wszystko zniszczyło. Z tego, co tutaj gadał yy, Henselt z Detmoldem. No i przy okazji się rzuciła jakaś klątwa, widzę. I to taka dość potężna, no bo w sumie... No fajnie. Bo w sumie zabić tyle tysięcy, no to dość. Odgrupować... O, fajne, dajemy to. No i teraz... Moment, zabijmy kogoś. Kurde, niszczą się. Ups, ja, ups, ja, o jest, właśnie. I teraz mamy taki pasek. I potem po prostu jak... No może tak nie będę wychodził. I potem po prostu jak ten pasek adrenaliny nam się naładuje, to możemy robić jakieś takie fajne wykończenia. I w ogóle wtedy zabijamy jednym ciosem, więc to jest fajne, nie? Tam jednego czy dwóch przeciwników, zależy ilu jest. Ale więcej raczej już nie. Tak czy tak, fajna sprawa. Może to nawet y, zrobię teraz. Jak mi się uda.
Bo ta adrenalina, no w miarę to rośnie, ale jednak, wiecie.
Mgła rzednie. Już niedaleko.
No. Grunt, że twoja bariera nie rzednie, więc jest dobrze. Mhm, czyli tu są, rozumiem, oddziały Aedirn, no, Aedirn, upiór Ed-, Aedirnskiego rycerza i Kaedweńskie. Tylko te kaedweńskie niestety też nas atakują, więc nie jest fajnie. Mhm, pewnie jeszcze coś nas zaatakuje po drodze. No to teraz raczej bitwy nie przeprowadzimy sobie od tak, no bo teraz pole jest tu zajęte przez te wszystkie upiory. I po co żeś ty zabijał tego, tego, y, duchownego? Wziął, walczył ze Saskiem, tamten podszedł, to ten mu wziął i łeb rozczaskał o ten przeklęty kamień. Rozumiem, że teraz to będzie nasze zadanie w tym akcie. Żeby po prostu chronić go i jeszcze przy okazji, no właśnie, odczynić ten urok. No ale ten pasek adrenaliny, jak się nie walczy, to on chyba też spada. Ale nie jestem pewny. Dobra, kurde, teleportują się cały czas te upiory, w ogóle nie mogę się ogarnąć. Gdzie mam machać tym mieczem? Co to? Aha, upiór sobie lata w powietrzu martwy. Aha, temu bariera coś opada i temu tak co jakiś czas się tu pojawiają. Rozumiem, ale już prawie jesteśmy na miejscu. Więc nie jest źle. Już prawie jesteśmy. No, Detmold się postarał z tą barierą, fajna sprawa. Ups. Co to miało być? Doszliśmy? No, jak się ładnie przejaśniło już. Dziwna sprawa. <laughs> I teraz sobie tak na lajcie przechodzimy? No to dziwne trochę. Ale dobra.
Detmold, Sheila, spotykamy się w moim namiocie. Macie mi wyjaśnić, co tam się do stu diabłów stało. I jak się tego pozbyć.
Tak jest, wasza wysokość.
Wezwijcie dowódców kompanii.
Bezzwłocznie, wasza wysokość.
Dziesiętniku, miej na oku Wiedźmina. Raczej nie chce mnie zabić jak Foltesta, ale niech się nie szwenda po obozie jak bezpański pies. Zajmij go czymś przez chwilę i przyprowadź do mojego namiotu.
Panie, proszę o audiencję.
Później. Najpierw czarodzieje, Wiedźmin, potem zobaczymy.
Mhm.
No i pięknie.
No i co Zwik?
A zapowiadała się spokojna wojenka.
Można tu gdzieś zwilżyć gardło?
Roche, ręczysz za niego?
To nie on zabił Foltesta i Demawenda.
No to chodźmy.
No i, i spokój. Dobra. To zaraz nie... O, mamy tutaj nowe zadania. Minigierki, którymi się tu z chęcią zajmę. Ale póki co, do usłyszenia w kolejnym odcinku, ponieważ ten już trochę trwa. Mniej więcej wprowadziliśmy się w ten klimat drugiego aktu. Więc do usłyszenia w kolejnym odcinku Zagrajmy Wiedźmin dwa. No, nieźle się tu urządzili. Dobra, do usłyszenia.